Dziś jest Wielki Czwartek, a w redakcji Top Agrar Praca W R E mamy kolejną transzę materiału na maseczki ochronne dla kół gospodyń wiejskich. Jesteśmy w trakcie przygotowywania partii, które roześlemy prawdopodobnie już tuż po świętach wielkanocnych. Tym, tą jedną belą zasieli, zasilimy jedenaście kół gospodyń wiejskich. Materiał pójdzie do dziewczyn, które szyją w całym kraju. Z takiego każdego kawałka materiału może powstać kilka tysięcy maseczek, także dziewczyny do boju, dawajcie, bo są potrzebne.